Mrągowski Uniwersytet Trzeciego Wieku zakończył piąty rok działalności. Jubileusz był okazją do wyjątkowej uroczystości, którą zorganizowano w Centrum Kultury i Turystyki. Nie zabrakło wspomnień, życzeń i podsumowania pięciu minionych lat.
Nasz jubileusz pięciolecia należy do udanych. Z wielką satysfakcją i przyjemnością przyglądamy się, że nas przybywa. Oczywiście fakt, fakt autentyczny, że i ubywa, ale przybywa nas, organizujemy coraz to nowe grupy. W naszym uniwersytecie przez te pięć lat, kiedy rozpoczynałyśmy od siedemnastu osób, w tak szybkim tempie potrafiliśmy się zorganizować, zarejestrować, utworzyć i, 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 i rozpocząć na, naszą działalność.
To był strzał w dziesiątkę jednak, bo to, że ludzie są starsi, ale mają wiele pomysłów, wiele ukrytych talentów, wiele chęci do działania i bardzo sobie dobrze radzą. Ja sobie nie wyobrażam już teraz, żeby Mrągowo nie miało tego uniwersytetu i tego dorobku, który ma, bo to jest olbrzymi dorobek.
Burmistrz Otolia Siemieniec była pomysłodawczynią założenia w Mrągowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jak mówi gospodarz miasta, od pomysłu do realizacji minęło trochę czasu.
To po części traktuję moje dziecko, bo próbowałam od dziesięciu lat w jakiś sposób wpłynąć na utworzenie tego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, tylko przyznam się, że no jakoś nie było chętnych, ale koniec końcem po spotkaniu, czy na spotkaniu, gdzie zaprosiłam głównie byłe pracownice służby zdrowia, zaiskrzyło i się zaczęło na zasadzie do roboty i musi wyjść. I też tak wyszło.
W tej chwili do Mrągowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku należą dokładnie trzysta siedemdziesiąt dwie osoby. Działa dwadzieścia sześć grup, między innymi językowa, komputerowa, sportowa, turystyczna, plastyczna, muzyczna czy biesiadna.
Co tak naprawdę dają te zajęcia dla Pani osobiście?
Mnie osobiście satysfakcjonuje to, co robię. Bardzo lubię ćwiczyć. Grupa, do której uczestniczę, jestem w ogóle liderem. Jest bardzo miła współpraca, atmosfera i przede wszystkim to jest dla mnie odskocznia od codzienności. Zdrowie, bo kości muszą się trochę rozruszać i sama atmosfera, samo wyjście poza dom, spotkanie się z ludźmi To sprawia mi wielką radość, przyjemność i ja dlatego tu przychodzę.
Uczestnictwo w uniwersytecie daje seniorom przede wszystkim szczęście. Dokonaliśmy jak gdyby odnowy, odnowy takiej i fizycznej, i psychicznej, bo uczęszczamy na wykłady, uczęszczamy na zajęcia organizowane przez uniwersytet oraz wycieczki, wszelkie wycieczki krajoznawcze, a także i poza kraj. No i czekamy na wielką wycieczkę na Krym we wrześniu z utęsknieniem. Będziemy się wspólnie ładnie bawić. Poza tym urządzane są zabawy, na których właśnie uczestnicy trzeciego wieku pięknie się bawią, integrują się i wesoło. Po, po prostu jest nam wesoło.
No to bardzo dobra inicjatywa, ponieważ ci ludzie, y, którzy są na emeryturze, nie mają niejednokrotnie co robić z wolnym czasem, a to jest wykorzystanie tego wolnego czasu w celach, w celach takich no, y, właściwych.
Podczas uroczystego zakończenia piątego roku nauki otwarto wystawę prac autorstwa studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ekspozycję będzie można oglądać do końca czerwca.
Prace plastyczne wykonane są technikami olejnymi, akrylowymi, akwarelowymi. Jest to piąta prezentacja, czyli jubileuszowa, dorocznej wystawy plastyki Uniwersytetu Trzeciego Wieku. I tutaj mamy piętnaście osób, które prezentują swoje prace, czyli tak zwana całość grupy.
Mrągowski Uniwersytet Trzeciego Wieku zaprasza wszystkich chętnych do uczestnictwa w swoich zajęciach. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, przekonuje prezes Czesława Wiśniewska.
Myślę, że wszystkie osoby, które znajdują się w naszym uniwersytecie, znajdą swoje miejsce, zgłoszą się, swoje propozycje, swoje pomysły, które będzie można utworzyć. Chociażby niedawno powstała taka grupa, która jest, będziemy się najprawdopodobniej uczyć języka rosyjskiego, może esperanto, fotografię. Zobaczymy, to wszystko zależy od tego, jak, jak nasi studenci zaakceptują.
Okazją do zapoznania się z działalnością Uniwersytetu Trzeciego Wieku będzie drugi Festiwal Dojrzałości organizowany przez uniwersytet. Odbędzie się on już dwudziestego trzeciego czerwca w Centrum Kultury i Turystyki.